Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gry na planszy i ponieważ ostatnio się bardzo zmęczyliśmy, bo gadaliśmy bardzo długo o Wielkim Murze, to jak widzieliście, dzisiaj krótki odcinek, bo porozmawiamy sobie o Czarnym Prochu, czyli dodatku do gry Wielki Mur.
Chciałbym zwrócić twoją uwagę na to, że jak zaczynaliśmy nagrywać poprzedni odcinek, to też powiedzieliśmy, że hej, powiemy o tym wszystkim, a później się okazało, że mówiliśmy przez godzinę i dwanaście minut.
Ale
Ale jeszcze nigdy nie mieliśmy recenzji półtora godzinnej, a wyszła półtora godzinna.
ja myślę, że tamta recenzja, gdybyśmy się nie hamowali, to by wyszła jeszcze dłuższa. Więc Czarny Proch...
A gdyby Ciuniek nie robił dygresji o innowacjach piętnastominutowych, to byśmy się zmieścili z czarnym prochem.
<laughs>
Bardzo dobrze zaczyna się odcinek, ale to jest definicja podcastów.
Ale...
Jak powiedzieć w półtorej godziny coś, co można by opowiedzieć w piętnaście minut.
No i właśnie, jeszcze u nas jest tak, że za bardzo tego podsumowania nie robimy. To jest, bo wiesz, jak masz Gambita, to zawsze te pięć minut ostatnie przewiniesz, wszystko tam usłyszysz, co on mówi przez te czterdzieści.
I co? I wszyscy oglądają tylko pięć minut.
No oczywiście.
A, on, a my nie robimy tych podsumowań, nie? Bo trzeba cofnąć, o co oni gadali. Czarny Proch, mówią o nim.
Ink.
Ciuniek.
I Windziarz, dodatek do Wielkiego Muru, który wprowadza masę nowych mechanik. Mas.
Masę nowych elementów, mechanik też i, i jednocześnie jest to niesamowite osiągnięcie efektywności pisania zasad, ponieważ wszystkie te mechaniki opisane są na dwóch stronach instrukcji.
Mechanik też.
Nie jestem pewien, czy to wyczerpuje y, słowo efektywność, bo wydaje mi się, że efektywność y, uwzględnia w sobie, że na tym wąskim, na, na, na tym małym, skompresowanym obszarze jest wszystko wyjaśnione.
Abwehr. Proszę sobie sprawdzić teraz definicję w słowniku słowa złośliwość, ponieważ do tego zmierzałem. <laughs> Że na te, to jest niesamowite, jak na tak małym, na tak małej powierzchni instrukcji udało się upchnąć tyle zasad w taki sposób, że no chyba części brakuje.
Może nie tyle, co części brakuje, co y,
No przepraszam, ikonę oznaczającą nowy typ żołnierza.
części zdań też brakuje, bo bardziej chciałem to powiedzieć, że części zdań, bo masz takie okej, i czy po tej kropce powinno być jeszcze jakieś dojaśnienie, czy nie? Dobrze, zacznijmy od tego, czy Czarny Proch wprowadza cztery, może trzy, cztery rzeczy. Wprowadza nowe cele, które są troszeczkę inne od tych, które są w podstawowej wersji, bo mamy tutaj cele pod tytułem dużo celów, kto więcej, kto najwięcej, ten dostaje najwięcej punktów.
Punkty za pierwsze, drugie, trzecie miejsce, a nie punkty przeliczane za coś.
To jest raz. Dwa. Wprowadza nowe karty hordy, które, wprowadz- które wprowadzają nowe elementy pod tytułem machiny oblężnicze, jakieś drabiny, jakieś tam tarany i tak dalej, i tak dalej.
Machiny oblężnicze.
Ciekawsze chyba troszeczkę od tych, znaczy inaczej, inne.
Znaczy, przede, przede wszystkim to jest coś, co sprawia, że my faktycznie mamy teraz wrażenie, że musimy się bronić, bo
Musimy się bronić.
Dobrze.
ten nasz mur będzie niszczony. Trzecia rzecz, którą wprowadza ten dodatek, to jest to, że jest zupełnie zmieniony w bardzo prosty sposób setup rozgrywki, gdzie zaczynamy już z murem wybudowanym, ponieważ może być zniszczony.
Setup.
Znaczy trochę wybudowany.
Na pierwszym poziomie.
Trochę, trochę wybudowanym, ponieważ może być niszczony, a z drugiej strony zaczynamy już z jakąś produkcją, e, dzięki czemu Szybciej rozkręcamy silniki, szybciej zaczynamy zdobywać większą liczbę zasobów.
Szybciej rozkręcamy silnik. Mhm. Tak. Y, oczywiście wprowadzamy, mamy tu wprowadzone też nowe karty generałów, nowe karty doradców. One trochę kombują się z, znaczy inaczej, z nowymi mechanikami
Z nowymi mechanikami.
No to, to, to tak jakby te nowe mechaniki, w sensie dużo tych nowych rzeczy jest ze sobą powiązanych, czyli nowe karty hordy, nowe yy, karty generałów i
i nowe karty jednostek, bo i nowe jednostki, bo każda, każdy klan teraz dostaje nową jednostkę, którą może wystawić. Ona działa na swoich zasadach, ma swój własny indywidualny koszt, który nie jest tożsamy z kosztami z podstawki. I ostatnia rzecz, która tu jest wprowadzona, to są machiny oblężnicze. Mamy trzy rodzaje
o nie, ostatnia.
Yy, nie, to są, to są machiny obronne te.
obronne, przepraszam. Mamy balistę, armatę i rakietę, tak? To tam
Tak. I jeszcze mamy wieżyczki.
wieżyczki to na koniec. To jest ten. I możemy sobie strzelać tymi elementami w, w hordy. No i są wieżyczki, które to są wieżyczki obserwacyjne.
To są wieże, które stoją między murami, bo tak jak oglądasz kiedyś mur obronny na przykład w zamku albo nie widząc zamku w grze komputerowej Stronghold, to tam w tej grze mury budowało się w zamku w taki sposób, że był mur i wieża, i mur, i wieża, i mur, i wieża, bo tak wieże, bo
Bo tak się buduje mury.
Bo mnie się wydaje, żeby pierdyknęły te mury bez tych wież, ale to takie mi się wydaje.
tak się...
Czy nie?
Nieważne, nie...
<laughs> Dobra, mamy też...
To temat na wielką grę.
Czyli, dobra, mamy, mamy sześć czy siedem nowych rzeczy tak naprawdę i to są na tyle nowe rzeczy, że one faktycznie zmieniają rozgrywkę, bo nie mieliśmy celów na wyścig, tylko mieliśmy cele na zasadzie, jak zrobisz, tyle dostaniesz punktów. To jest, to trochę powoduje, że w inny sposób sobie będziemy robić. Nie mieliśmy, nie mieliśmy nagłej, chociaż znowu, nie wiem, czy my dobrze interpretujemy.
No nie nagłej śmierci.
A, tak, bo teraz ja powiem o idei, a później o krytyce tej idei, ponieważ mamy nowy warunek końca gry. To znaczy, jeśli oblężenie się uda i nasz mur zostanie przełamany i horda się przesypie, ponieważ mur został zniszczony, gra się kończy i wszyscy przegrywamy.
Znaczy, nie jeśli mur zostanie, nie, nie jeśli zostanie przełamany, tylko jeżeli mur zostanie zniszczony, to...
Tak, jeśli mur zostanie zniszczony. I problem mój z tą zasadą jest taki, że jako idea podoba mi się bardzo, bo jest bardzo klimatyczna i jeszcze bardziej wymusza współpracę i to się wpisuje w to, co podstawka Wielkiego Muru chciała robić. Super.
I, i prze, przerzuca na tą stronę z grania w budowanie na granie w nawalanie.
Tak.
Tak, bo nie można powiedzieć, och, niech wchodzą, niech wchodzą.
Luzik, niech wchodzą.
Ale przynajmniej w polskiej wersji instrukcji ten, ten warunek końca gry skonstruowany, sformułowany jest w taki sposób, że ja do tej pory zastanawiam się, czy
Fajny ten tyran jest.
Czy to na pewno działa tak, jak myślimy?
gra koń... czy gra kończy się zniszczeniem kompletnie jednego fragmentu muru, czy zniszczeniem wszystkich elementów muru na planszy.
I nie mam niczego, co by mi wytłumaczyło to bardziej, bo miało sens.
Obstawiliśmy ten, ten, ten pierwszy opcję, tak.
Tak, i nie było nic na, <laughs> na, na, na Board Game Geeku nie znaleźliśmy odpowiedzi na to, na to pytanie. E, <clears throat> Okej, mamy nowy też, tak powiedziałeś, nowy, e, nową zmienną w postaci innego sposobu grania. Dlatego też zaczynamy z tym murem na początku, no bo, bo teraz okazuje się, że to budowanie muru, budowanie barykad jest, czy palisad jest spoko, ale z drugiej strony to niewiele nam da, jak oni nam się tutaj maszynami wpierdzielają i niszczą konkretnie, bo oni robią zniszczenia dosyć, dosyć potężne.
Mhm.
Jakby kolejna rzecz, którą chciałem powiedzieć. Ciuniek, przeczytałeś tę instrukcję dwustro-, dwustronicową, półtora stronicową.
Półtorej strony.
No tak, bo tam jest setup, yy, który jest łatwy.
Nie, jest okładka, jest spis elementów na całą stronę, później jest pół strony setupu, później jest pół strony zasad, przewracasz pół strony zasad i stopka.
I zastanawialiśmy się, jakby, to mieliśmy dużo pytań w trakcie rozgrywki.
Mieliśmy dużo, wiesz, pierwsze pytanie to było takie, no bo teraz w tym etapie, w tym setupie, poza tym, że te mury stanęły, to na murach stanęły te maszyny. Wielkie, drewniane, takie. I po tym, jak Ciuniek wyjaśnił zasady, było takie, hmm, a tak w zasadzie kiedy te maszyny strzelają?
Strzelają.
No i są, i są dwa punkty w instrukcji, które mówią, maszyna strzela, kiedy stawiasz ludka na wieżę.
A kiedy stawiasz ludka na wieżę?
Więc przewracam na następną stronę, ludka stawiam na wieżę, jeśli zbudowałem fragment muru lub jeśli pokonałem hordę. Spoko.
Te masz
Ale, ale bardziej mnie rozbawił drugi podpunkt, że maszyny możesz budować e, za zasoby i kiedy zbudujesz maszynę, też strzela. No ale wszystkie maszyny stoją na planszy. I w zasadzie metodą eliminacji doszliśmy do tego, że maszyna najprawdopodobniej może być zdjęta z planszy.
podczas niszczenia muru.
Nie. Nie. Jest na jednym z, na jednej z machin oblężniczych, na drabinach jest napisane wprost tekst, że jeśli drabina stoi przy murze, to jest przełamane niezależnie od siły ataku i wtedy wszystkie jednostki i machiny, oblę- machiny obronne są niszczone.
Aha. Te machiny to mi się, wiesz, kojarzą z takim serwisem, co ma moja matka, który wyjmuje się tylko na Wigilię i na Wielkanoc, nie? I tak jak pytasz się, kiedy mamo użyjemy tego talerza, to mama mówi, spokojnie, będzie na to czas.
I, i intuicja podpowiada mi, że machiny powinny być po prostu niszczone też normalnie po przełamaniu muru, ale
Mhm. Ale nie ma tego wprost w instrukcji.
specjalnie czytałem tę jedną stronę zasad trzy razy.
Czytałeś, czytał, faktycznie Ciuniek czytał i wiecie co, to jest tak, że <clears throat> dawno nie widziałem czegoś takiego, bo Ciuniek raczej szybko czytasz, ale dawno nie widziałem czegoś takiego, że Ciuniek przyszedł, ja tutaj wypraskiwałem, ty przyszedłeś, myśmy gadali, on cały czas czytał. To było coś, co Ciuniek czyta raczej.
Nie wiedziałem, że jedną stronę papieru da się obrócić tyle razy.
Dawno, dawno tego nie widziałem. Muszę, muszę przyznać, że szacunek dla Awakenów, że zrobili to tobie. I to jakiś medal powinni dostać.
Dobra. To ja, to, to, to ja jeszcze wspomnę o czym innym, bo skoro się...
To jest taki stretch goal. Zawiesić Ciunka na instrukcji.
Skoro w, śmiejemy się z instrukcji, a wcześniej śmialiśmy się z tych murów, co zasłaniają rzeczy, to wiecie co? W dodatku jest więcej rzeczy, które zasłaniają rzeczy. Dużo więcej rzeczy, które zasłaniają rzeczy. O ile do tej pory był sobie tylko ta linia murów, która zasłaniała karty, które za nimi były, to teraz tam doszły jeszcze te wieże, które są wyższe od murów.
I na murach stoją te maszyny.
I tak jak siedziałem...
E, no, no właśnie... E,
Nie, nie, na maszyny nie ma miejsca na planszy.
nie.
Maszyna jest w instrukcji opisana, że stoi na sekcji murów i gdzie ją sobie postawisz, tam...
Nie może stać na sekcji murów, a przynajmniej nie na, jeżeli zbudujemy mur ten najwyższy, to wtedy...
Ale sekcja murów to nie znaczy element muru.
A, a, czyli, czyli ona sobie stoi przed murem, tak?
Jak położysz to z boku, to w ogóle smutno już jest, nie?
Tak.
Albo za murem.
Albo za murem, ale to jest bez sensu, jak <laughs> armata stoi za murem i celuje w mur.
I tu, ale tutaj, tutaj jedną rzecz od razu dam uwagę, bo, bo o ile, o ile nie przeszkadzały mi yy, i uważam, że spoko są miple, jeżeli chodzi o, o rozgrywkę podstawową i te, i te jednostki, to tu też mamy takie jednostki jak żółwie, które już trochę boli, boli wygląd tego mipla yy, drewnianego.
No to, to ten, haubica. Mhm.
No i jednak yy, oprócz drabiny, to ża- żadna z tych machin nie robi jakiegoś imponującego wrażenia, jeżeli chodzi o, o kształt i...
Drabina bardziej robi wrażenie, dlatego że wiesz, co ona robi mechanicznie.
To, to jest... To jest, to jest niesamowite, że po prostu masz trebusz, taran i drabina jest dla ciebie najbardziej ekscytująca.
No bo ona, bo ona wygląda najbardziej jak drabina, no.
<laughs> I robi straszną krzywdę.
Oj.
Potencjalnie. No dobrze, bawiliśmy, bawiliśmy się setnie, czy nie?
No więc... O, nie, jeszcze tylko wracając, no więc tak jak tutaj trzeba było wyglądać zza muru, to tutaj zdecydowanie podczas rozgrywki były momenty, kiedy wszyscy wstawaliśmy.
No nie, ja grałem na stojąco, bo tak jak u tego mojego szczytu stołu przez ten mur nie widziałem pierwszego rzędu
Czy...
To teraz...
e, kart, które znajdują się za murem, to wieże sprawiły, że nie widziałem nawet trzeciego rzędu.
To prawda, panowie stali, a ja siedziałem i patrzyłem, co oni robią, ale wiedziałem, że, że Ciuniek nic nie widzi, więc jakby...
A i tak przez to...
A, a chyba...
A i tak był taki moment, że...
A Inks, a Inks to z szacunku chyba do gry.
Nie, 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 nie. Było i tak, że ja się pytam, Ciuniek, czemu wziąłeś sobie te punkty? Bo mam tu dwóch łuczników. Gdzie masz drugiego łucznika?
Schowali się za armatą.
No w sumie, ale w sumie jak pakowaliśmy, to też szukał jednego łucznika, że mu jeden gdzieś tam się zawinął. No tak, poziom czytelności gry dramatycznie spada, więc czarny proch, na pewno słowo czarny jest tutaj bardzo, bardzo dobre, bo jest czarno, mało widać, ciemno.
Nie no, jest to symuluje Fog of War.
Hmm.
Fog of War.
Dymy z nad armat i tak dalej.
Dobrze, to teraz przejdźmy do tego, czy te mechaniki, które zostały tutaj, które zostały tutaj stworzone i, i są, czy są one ciekawsze, czy nie.
Wieżę, wieżę, wieżę!
Wszystkie mechaniki tak naprawdę ważne.
No więc...
Nie, nie ruszają nic, jeżeli chodzi o ten worker, worker placement, bo rdzeń jest taki sam.
O rdzeń gry.
Natomiast po pierwsze ten akcent na, na atak jest tutaj prze, przeniesiony i to jest znacznie, i tu chyba wszyscy się do tego przyzna, przy, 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 przyznajemy, że tak, tak jest. Jest.
Nie wiem, wiesz, może, może to jest kwestia naszego jakby mindsetu.
A, możesz olać i przegrać.
Zostało, zobaczyliśmy te armaty i chcieliśmy z nich strzelać, a potem okazało się, że to nie jest takie proste.
Ale mi chodzi o to, że wiesz, jakby chcieliśmy się nawalać, chcieliśmy wystawiać te swoje super jednostki, bo jednak one są super jednostkami.
Mhm. Super jednostki są fajne, no.
Super jednostki są bardzo fajne i bardzo się to, to wygląda. No ale mamy wieżę oblężniczą, tą wieżę. I ta wieża, tak sobie myślisz, jest tam jedno miejsce.
Pewnie tam będzie jakiś super łucznik albo coś takiego.
U, Uber, super włócznik.
Nie, super łucznik.
No mówię, super łucznik.
No, a tam stoi...
Albo ten, albo ten z dzidą będzie tam rzucał tą dzidę.
Tam stoi gość, który robi nic i czasem daje troszkę punktów.
To jest gość, który stoi na wieży i mówi: hej, obroniliśmy się, chwała! O nie, tędy przeszli!
No nie, jeszcze on czasami mówi, jeszcze on czasami <laughs> mówi, że jak, jak się tam pojawia, to mówi, ty, strzelaj.
No.
<laughs> A ty mówisz rakietą ich. Oj, nie wiadomo co strzeliłem. To też jest śmieszne, bo jak sobie strzelamy, to już pomijając ten, ten aspekt tego, tego, tych, tych wież, ale jak sobie strzelamy i tam jest ta rakieta, która strzela w sposób randomowy, nawet możesz nie randomowo stwierdzić, że z karty zdejmujesz komuś, komuś ten.
A tak, je, jeśli, jeśli trafisz machiną obronną żołnierza, który właśnie bije się z armią, to ginie.
To ciekawe, co się stanie.
Jest to zabawne.
No, klimat? Klimat.
Tak. I, i, ale za to, że zabiłeś jakby swojego, tylko obcego, to
Hańba ci.
Hańba.
hańba i to też jest klimat. Nie wiem, to, to wścipny jest ten, ten dodatek dla mnie.
No.
E, to znaczy...
Znaczy,
Ale nie, skupmy się jeszcze na wieżach, bo, bo, bo ludzie na wieżach są, mnie osobiście oburzają, ponieważ to jest... Wystawiasz tego człowieka na wieżę i on na tej wieży stoi i on nic nie robi i on może ci dać szok. Dwa punkty lub potencjalnie cztery punkty, jeśli stoi na środkowej wieży i obie sekcje muru się obronią.
Widzi. Mhm.
To wtedy daje ci szalen, szalone cztery punkty,
Nie no, come on, przez sześć rund, dwadzieścia cztery.
chyba że przed chwilą, jak tam po, po jednej stronie ten, obroniliśmy się i tam wchodzi tam ten drugi łucznik i mówi, idź już stąd.
Teraz ja będę patrzył.
I teraz ja dostanę cztery punkty za to.
co... I właśnie, jedną z opcji wystawienia łucznika, tfu, dzidziarza naszego z dzidą na wieżę jest zniszczenie karty hordy. I dochodzi, dochodziliśmy w naszej partii do takich momentów, w których powiedzmy przed murem stoją trzy karty hordy i,
I trzykrotnie zmienia się yy,
Obsada wieży.
i, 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 i niszczymy jedną, więc jeden z graczy zabiera tę kartę i mówi, to teraz ja wchodzę na wieżę i strzelam z balisty, co niszczy drugą kartę.
obsada wież. I se strzelaj.
I ktoś inny zabiera kartę i mówi, to teraz ja wchodzę i strzelam i niszczy następną. I było to takie... Z jednej strony daje mało punktów samo w sobie A z drugiej strony wiąże się z dużym ryzykiem, bo jak ta horda przejdzie, to y, hańba jest hańbiąca i przykra. Ale było to takie, użyliśmy chyba nawet słowa przy partii, no głupkowate już.
Znaczy, ja w ogóle uważam, że y, ten dodatek dzieli się na dwie, trzy fajne rzeczy i reszta jest dla mnie tutaj zupełnie zbędna.
Wisienką na torcie, wiesz, jest to, co się dzieje z dzidziarzem na wieży, kiedy y, mur zostanie przełamany. On wraca do zasobów gracza, tak jakby został zabity, ale nie zostaje zabity, bo to odpaliłoby zdolności odpalające się, kiedy ktoś zostaje zabity.
On, on odchodzi, bo nie chce patrzeć na to po prostu.
O, tę hańbę przynosi ze sobą.
<laughs> Bierze hańbę do plecaka i...
Ja powiem tak, Czarny Proch, y, czytałem gdzieś, że to jest najlepszy dodatek y, i to jest, ta, to jest to znowu moje słynne zdanie K S, K S, K S, trzeba zrobić stretch gole, więc zróbmy rzeczy, które, które być może działają, być może nie, bo nie mamy za bardzo czasu, żeby y, wszystko sprawdzić, jak to funkcjonuje. Z Czarnego Prochu podoba mi się nowe karty celów, które trochę zmieniają rozgrywkę, aczkolwiek mogą ją też trochę zdestabilizować.
Mhm.
Druga rzecz, która mi się podoba, to są nowe jednostki, które są ciekawe i uważam, że one naprawdę robią robotę tutaj i to jest, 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 jest bardzo fajne.
Tak. Tak.
I ja chciałbym zwrócić uwagę na to, że nowy typ jednostki jest trzecią zmienną naszą startową, więc tak jak w podstawce mieliśmy tylko, wybieraliśmy sobie generała i do tego wybieraliśmy sobie doradcę, to teraz losując sobie kolor gracza, zaczynamy z, ze specjalną jednostką i to do tej jednostki już dobieramy sobie generała i do tej pary dobieramy sobie doradców, więc tych kombinacji startowych jest więcej i to jest po prostu fajne.
Okej, no tak. Jest więcej.
Mhm.
Tak. No wiadomo, nowe karty generałów, nowe karty doradców. Zawsze tutaj jakby...
Zawsze czy nie zawsze? Nie wiem, wiesz.
Znaczy inaczej, one będą fajne, tylko tutaj też one będą działały pod warunkiem, że będziesz grał tymi nowymi, że inne te mechaniki ci się spodobają, na przykład strzelanie.
Właśnie, właśnie chciałem powiedzieć, że ja nie byłem zachwycony moim.
A co ty miałeś tam?
No ja miałem generała, który dostawał te punkty razy mnożnik za strzelanie z armat.
Ja w ogóle nie, nie dawałem sobie punktu za generała, teraz się kapnąłem, bo e, ja miałem dwa punkty za każdą kartę, którą pokonam, na której mam te swoje znaczniki. Zapomniałem to brać.
A ja miałem cudowne rozmnożenie, które sprawiało, że jeśli mój e, ninja mnich, który wyszedł na wojnę, zginie, to zamienia się w zasoby. I w pewnym momencie okazało się,
Czyli robił recykling swoich mnichów.
Że lepiej zdobywałeś zasoby za to niż z kopalni.
w pewnym momencie okazało się, że e, kupuję sobie żołnierza za trzy zasoby, najtańsze, a jeśli on ginie, to dostaje sześć zasobów dowolnych. I to była najszybsza kopalnia, najprostsza piramida finansowa, jaką zbudowałem.
To jest taki mnich gold, tak?
No, więc tak, nowe rzeczy fajnie, ale nowe rzeczy są powiązane z rzeczami, które Które są moim największym problemem?
Nie, no come on, ma machiny, znaczy machiny, no wieże są po prostu dziwne.
No, wiesz, mój problem z machinami i wieżami jest taki, że one w założeniu wyglądają fajnie. To znaczy, no to, że teraz, nie wiem, strzelasz czymś i tam niszczysz cztery, cztery te pola na, na tym, czy, czy nawet te rakiety, one są i klimatyczne, i, i fajne. Natomiast jakby to, że one nie są po prostu odpalane jak w jakiś taki normalnie logiczny i naturalnie przychodzący do głowy sposób, tylko że tam są, już mówiliśmy wcześniej, że w, w głównej recenzji, że to, co się po kolei dzieje i co, co wpływa na co, nie jest w tej grze oczywiste. A teraz dochodzi cała nowa warstwa rzeczy, które są zupełnie nieoczywiste. I to jest pewnie trochę wina jakby tego, że no nie jestem graczem, który gra pięćdziesiąt razy w grę. I myślę, że po dziesiątej partii z dodatkiem zaczęłoby mi to już klikać w sposób naturalny. Natomiast na razie mam odczucie, że no, że doszły tu komplikacje proceduralne, które przewyższają radość z tego, co się dzieje.
Znaczy, po pierwsze, no kurczę, no dawno nie mieliśmy sytuacji, w której pokonała nas dwustronicowa instrukcja. A druga rzecz, kurczę, ta gra stała się jeszcze dłuższa, niepotrzebnie moim zdaniem. I, i mówię, część rzeczy mi się podoba, część mi się nie podoba. Hmm, Czy on, czy potrzeba go mieć? Nie wiem. Te jednostki mi się podobają. To jest jedna rzecz, która...
Hej, a, to, a ta długość rozgrywki to jest w ogóle jakoś absurdalnie nieintuicyjna, bo wszystko w tej grze robimy szybciej. Szybciej robimy silniczek, szybciej generujemy zasoby, szybciej bijemy armię y, przeciwnika.
No ale stary, się zastanawiałeś, jak tam utrudnić to.
I
Bo te dwa punkty były ważne, to się zastanawiałeś.
no były.
<laughs> No właśnie, to się zastanawiałeś nad
Wiesz, wo- wo- wolniej sprawdzamy, jak działają rzeczy. Może to, to, to miało
Mm.
Nie, czy nie wiem, ja, ja nie uważam, że nie, nie trzeba go mieć, żeby bawić się wielkim murem.
spory wpływ. Ja, wiesz, ja przede wszystkim nie mam poczucia, że Wielkiemu Murowi brakuje tak dużego y, dodatku.
Coś brakuje. Głębi.
Mm.
Y, właśnie, bardzo fajnie dodawanie nowych jakichś tam, nowych kart, w sensie więcej tego, co jest. Natomiast nie jestem pewien, czy jemu brakuje czegoś aż tak y, przemeblowującego pewne aspekty i to w sposób, który no, utrudnia y, korzystanie z nich.
Mm. O, a jeśli ktoś miał problem z tym, że w pudełku Wielkiego Muru nie mieści się złożony mur i trzeba go składać i rozkładać przed każdą partią, to wiecie, co jest w dodatku? Cztery wieże, które trzeba składać i rozkładać przed...
A te wieże są, y, składają się z dwukrotnie większej liczby elementów niż mury, więc jest fajnie. Ale bardzo fajnie, bardzo solidnie się składają, bardzo są, bardzo są fajne.
Tak. Tak.
Jeszcze wiesz, te przywieszki, te przywieszki tam trzeba z czterech stron do nich przyczepić i w ogóle Ech, no.
Ciekawe, ile partii składania i rozkładania.
Ja tak słucham tego trochę z boku i tak sobie myślę, jaka to jest szydera straszna z naszej strony, że mówimy o tym, o tym dodatku. E, no to żołnierskimi krótko słowami, e, czy czarny proch, Ciuńku, e, posiadać i, i grać trzeba?
Uważam, że są w nim elementy bardzo dobre i drugie, połowa elementów jest tak samo dobra, jak druga połowa jest zła.
Ale ogólnie. Okej, no właśnie, to jest problem. Nie, nie wiadomo, czy trzeba go mieć, nie?
Mhm.
No, ja nie czuję potrzeby, żeby go mieć i wydaje mi się, że on jest bardziej skomplikowany niż fajny.
I chyba tak, ja się do tego przy...
Mhm.
To chyba jest idealne ujęcie tego, co powiedziałeś. On niepotrzebnie komplikuje rzeczy, które nie powinny być skomplikowane. Bo ta gra już wystarczająco dużo wymaga, żeby, żeby jeszcze ją komplikować.
Ale, ale instrukcja?
No bo
Osiągnięcie.
znowu, być może jest to dodatek właśnie taki na... Zagrałem pięćdziesiąt partii i...
Ja bym, ja bym bardzo chciał, żebyście zobaczyli oczy, oczy Ciuńka, jak to mówił. To, to było przepiękne po prostu.
Mhm. Być może jest to dodatek na... Mówię, zagrałem pięćdziesiąt partii i, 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 i potrzebuję więcej.
<laughs> I się znudziłem.
Wtedy może i tak, natomiast tutaj to, to nie.
Nie, no mówię ci, wierzę, to mówię ci, wierzę, to są takie... Każdy z nas ma w domu jakąś rzecz, którą kiedyś kupił, bo mu się wydawało, że będzie z niej korzystał i używał. I potem po kilku latach patrzysz na to i myślisz sobie, co miałem w głowie?
Po co mi, po co mi jest wodny masażer do stóp?
No jak po co? No to było bardzo fajne, jak to robiłeś raz, nie? Bo to tak właśnie wygląda. Ja pamiętam, <laughs> jak miałem Orbitreka, miałem <laughs> pamiętać, to był świetny wieszak na ciuchy. <laughs> Strasznie drogi i strasznie y, duży. I to tak trochę w czarnym prochu niektóre rzeczy się y, wyglądają. Y, Polecamy zdjęcie, które zrobił Ciuniek, czyli jego wizja, <laughs> jego wizja czarnego prochu, czyli co można zobaczyć zza muru, czyli jak, <laughs> jak, jak nie widzieć nic podczas ważnych, podczas ważnej części rozgrywki. Czarny proch, krótko, bo miało być krótko, o tym dodatku do gry Wielki Mur mówili
Ciuniek?
Ink.
i Windziarz. Niekoniecznie polecamy. Dzięki i do usłyszenia w kolejnym tygodniu.